Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się wymontowaniem starej gałki z kierownicy i zamontowanej, zamontowaniem tej nówki z John Deere'a. Tu mamy śrubki, imbus. Wymiana to pewnie zajmie pięć minut. Obejrzymy, jak sprawa ma się z opadami, bo zaś konkretnie dopadało i deszczomierz myślę, że, że brakło skali. No i dokładnie, brakło skali. Jeszcze się coś tu utopiło, jakieś boroczka. Ile tu będzie? No ze czterdzieści, czterdzieści litrów może być. Samik stoi z opryskiwaczem, bo jak desykować rzepak ujkowi. Z tego względu, że mój zabiera dwadzieścia jeden metrów, jego tylko dwanaście i pół. I żeby tyle nie wyjeździć, to jechaliśmy moim opryskiwaczem. Desykowaliśmy tylko jedno pole, ze względu na to, że był problem z chwastami. Reszta dojdzie same. Nic nie trzeba z tym będzie robić. Później może, no nie no, dzisiaj nic nie będziemy robić takiego, bo chciałem odpiąć opryskiwacz, ale skoro jest niedziela, to wymienimy jedynie ta gałka. Jutro się odepnie. Co mi tu będzie potrzebne? Śrubokręt płaski i jest to jakaś śrubka, dziesiątka kluczyk, ale może poradzimy z samym, samym śrubokrętem. Jak słyszycie, ta gałka piszczy. Można było nasmarować, no ale jakoś nigdy mi to nie przyszło do głowy, żeby nasmarować. I tak zawsze jeździłem, a skoro mam nowo, no to wymienimy na nowo. Tylko czy to tu będzie pasować? Myślę, że będzie. I jeszcze tam dużo osób pyta, czemu on tak pierdzi? Czemu tak dziwnie chodzi? No to tu mam sprężarkę teraz załączono. I coś jest nie tak z tym zaworem, bo ktoś pisał, że jest uszkodzony. I tak właśnie taki odgłos wydawał. Czy jest uszkodzony, to nie wiem, bo od zawsze tak robił, kiedy go mam. No i pisałem tej osobie komentarz, co trzeba zrobić, no ale już mi nie odpisał tutaj gościu. No i w sumie nie wiem. Tędy się wydobywał taki głośny dźwięk tu z dołu i można to zatkać palcem, no ale to wtedy nie spełnia, nie spełnia swojej roli. Tu mam śrubokręt płaski, kombinerki w razie czego. A jeszcze widzicie, jaką bluza same. To dostałem od Agaty na urodziny. Może tak do słońca pokażę. Fajna bluza. Mam jeszcze taką z Ursusa. No ale wiadomo, we wszystkich naraz nie chodzi się. I tak w nich bardzo rzadko chodzę, bo teraz jest ciepło. A jak jest ciepło, to raczej chodzę bez koszulki zazwyczaj. Dobra, odkręcamy te dwie śrubki.
O, jak się sypie coś. Ziemia się sypie. Możliwe, że to ziemia. Dobra. Coś jeszcze trzymie. O, bo tu się kręcą nakrętki. Trzeba sobie poradzić jednak kombinerkami jeszcze. O Jezu, teraz bych się przewrócił. Dobra, spróbujemy to zrobić tak, żeby i się nagrywało, i, i się trzymało. Jedna. Patrzcie, ile kurzu tu było pod tą gałką, a nie mam tu żadnej szmatki, żeby to wytrzeć. Tu leży jakaś czopka staro. Tandetno. Weźmiemy tą czopką. W robocie nam dali jakieś gówno. Ale nie w tym nie chodziłem. Tak tu leżała, bo leżała. Trzeba umyć to później. Dobra, teraz trzeba ta, ale tu, tu jest potrzebny imbus do tego. Kurde, stój. Imbusik trzeba. Dobra, tak. Są dwie długości imbusów. Zależy kto jaką ma kierownica, czy węższa, czy grubsza. Moja jest chyba grubsza. Tutaj gumki nie trzeba będzie. Dobra. Damy to w miejsce tej starej. O, pasuje, dobra. Ale chyba trzeba te dłuższe śrubki dać. Trzeba? Trzeba czy nie trzeba? Trzeba dać dłuższe śrubki. Jedna. Tej gumy to już nie, nie wcisnę tu. W sumie może jedna dłuższa, no styknie. Dobra. Jednymy do traktora, trochę tak jest pod skosem, tamta była na prosto. No ale nic nie zrobię, bo ta kierownica jest taka. To sobie damy na bok na razie. To tam na ziemię położymy. To, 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 to. Obejrzymy i porównamy z tą starą. Czy tak to może być? Czy tak może być? No. Bo może być. Ta była bardziej na prosto. A to jest ze skosa. No ale tego nie, napro- nie naprostuje się, bo jak?
<laughs> Nie wiem, obejrzymy, jak się będzie jeździć. No teraz będzie mniejszy ten. Będzie bliżej. No trochę dziwnie. Tak to jeszcze, ale... Tak to troszkę. No nie wiem. Obejrzymy w praktyce. Najwyżej coś pokombinuję, żeby ją wyprostować. Coś się może podłoży troszkę albo jakoś się to pomyśli. No na razie to jest dobre. Obejrzymy w trakcie jazdy. Tej starej na razie nie. Starą mogę naprawić. Bo tu zastyknie odkręcić, tu jest przebito bolcem. Nacisłoby się ta wotu i by była dobra. Ale na razie to zostawia tu wszystko. Będziemy widzieć, co się z tym stanie. Będziemy widzieć, jak się będzie jeździć i wtedy się zadecyduje, co robimy dalej. No a teraz czym się zajmiemy? No nie wiem, na razie się niczym nie zajmiemy, bo nie mam pomysłu. Może tak przejdę jedynie wezmę te śmieci. Tam pytacie, co z Zetorkiem? No widzicie, Zetorek cały czas to stoi. Nie ma na niego czasu. Widać, cieknie mu skądś paliwo, bo tu jest taka plama. No ale nic, nic z nim nie robię takiego konkretnego, bo nie mam czasu. Nie ma kiedy, ani nic. Opryskiwacz trzeba będzie odpiąć. To jutro. Tak wszystko po staremu. Tu widzicie, dużo drzewa przybyło. Tu jest ta moja rymbarka. Ten rymbak cały. Kombajn do roboty. I taki tam różne. No, obejrzymy, czy dziadek zrobił to zbierająco, bo robił taki... Tu było naciąg do... Jak to się nazywa? Do posuwu. Więc to teraz to zrobił tu. No. Teraz to będzie mieć dobre. Dobre albo złe. No złe, do koła dotknie. Za długi to zrobił.
I zaczynamy przygotowania do żniw. Dominator. Tak jak widzieliście, wyjechaliśmy z kombajnem. Remontujemy troszkę podsiewacz.